Znakomity duet podczas gali Prime MMA 7. Ja nazywam się Filip Wiśniewski, a ze mną ten oto duet, czyli Bouncing Betty oraz trener Jezierski. Witam serdecznie.
Trio już teraz.
Trio, jeszcze trener Balon tylko uciekł.
Jeszcze nie ma Przemka Biskupa z nami.
Tak.
No to powiedz, jak ta walka, bo w mojej opinii to był taki prawdziwy powrót do tych freak fightów z piekła rodem. Czy ta walka tak miała wyglądać?
Znaczy, no nie spodziewałam się, że to się stanie tak szybko. No było mocno, Patrycja też zadawała mi dużo mocnych ciosów. Myślałam, że trochę się pobijemy w parterze, jednak no została sama stójka. No nie wiem, co mam więcej powiedzieć, jestem bardzo zadowolona z siebie. No i tyle.
Trenerze, czy cały plan został spełniony? Czy trener spodziewał się takiego chaosu?
Znaczy takiego chaosu się nie spodziewaliśmy, ale jakby inaczej, no. W ogóle generalnie jeżeli chodzi o freak fighty, no to chaosu należy się spodziewać. No tutaj w miarę próbowaliśmy my z narożnika ten chaos okiełznać. No i powiedzmy, że momentami się to udawało. No myślę, że mówię, przeciwniczka mocno napierała do przodu i to był wynik też tego chaosu. My byliśmy przygotowani trochę na bardziej taką <clears throat> przekrojową walkę. No ale nie było takiej potrzeby, wystarczyła stójka. No myślę, że kilka naprawdę mocnych ciosów <laughs> nasza Betty zadała, co było widać. Zarówno kolana pod siatką były też dobre, brzuch. No myślę, że naprawdę fajnie się pokazała jak na debiut.
Odnoszę takie wrażenie, że nie tylko ty miałaś ciężko w klatce, bo głos trenera również bardzo mocno zajechany, tam chyba przepona nie była używana. Słyszałaś te wszystkie wskazówki i podpowiedzi?
Tak, słyszałam, jak trener też odejdź, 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 a ja stoję. No tak trochę ciężko było się opanować na początku, no to była pierwsza walka, więc wiadomo. Ale trochę mam niedosyt, szczerze mówiąc, że tak nie wiem, czy dałam, nie wiem, czy pokazałam wszystko, co potrafię ogólnie na tej walce, ale no i tak cieszę się, że wygrałam, więc jak, no myślę, że tyle, ile mogłam, tyle z siebie dałam.
Co ty czułaś w tym kluczowym momencie wyjścia do klatki? Czy to taka swego rodzaju podkrętka, czy starałaś się jednak przypominać wskazówki trenera?
Nie, w ogóle nie myślałam o treningach, jak weszłam do klatki. Wtedy już po prostu miałam takie, będzie co będzie, jolo, lecimy z tym, zobaczymy. Bardziej tak, to był freestyle. <laughs>
Trenerze, która płaszczyzna tutaj będzie kluczowa w następnych pojedynkach?
To nie będzie jakby dominującej płaszczyzny, bo trzeba po prostu robić MMA, czyli przekrojowo trenować. No ale nie, tutaj myślę, że akurat Betty fajnie kuma parter, już zaczyna fajnie, fajnie naprawdę kumać parter i zaczyna, biorąc pod uwagę staż treningowy, i tą stójkę też całkiem nieźle, także zobaczymy. No my będziemy robić MMA na pewno, a nie ani kickboxing, ani tylko jiu-jitsu, także tutaj, no nie wiem, myślę, że naprawdę tutaj pomimo tego chaosu, to parę fajnych zachowań takich, powiedzmy, profesjonalnych.
Trener tak zawsze chwali i ciśnie zarazem, nie? Tak to wygląda.
Nie, nie, no przecież wiesz, a mój głos w ogóle a mój głos to nie jest wynik tylko tej walki, na szczęście, bo była tak krótka, tylko no poprzednich kilku gal i to po prostu się nawarstwiło.
Mówi, że było fajnie, ale chaos, nie?
Na szczęście dzisiaj już mogę mówić, ale do wczoraj, do przedwczoraj jeszcze nie mogę.
Jedno szczęście, bo jakbym nie słyszała trenera, to nie wiem, co by było, bo trener Przemek raczej nie krzyczy. Tylko trener...
Znaczy krzyczę, ale mam mniej podobno donośny głos, więc...
Trener to zazwyczaj jest i największy orędownik, i największy kat. Czy ty też masz takie wrażenie?
Tak. Oczywiście, trener Bartek to szczególnie.
W ferworze wywiadów niezwykle ciężko było dostrzec, jak wyglądało to skończenie. Zdaje się, że tam albo problem z kolanem, albo z więzadłami. Czy będziesz w stanie tutaj przybliżyć, co dokładnie się stało?
Znaczy tak, byłyśmy już pod klatką, ja jej zadałam parę ciosów, widziałam już w jej oczach ogólnie, że ona nie chce. I był moment, że ona mnie próbowała kopnąć, ja jakoś tak próbowałam jej przechwycić nogę i jej się nagle ta noga jakoś tam wykręciła i coś jej się stało. Nie wiem, widziałam ją później w punkcie medycznym w tym pokoju i no płakała. Bardzo było mi jej naprawdę szkoda, jest mi przykro, znaczy w sensie cieszę się za siebie, ale też mi jej trochę żal, bo wiem, że mówiła, że chciała pokazać, że naprawdę się przygotowywała i no.
Odnoszę wrażenie, że kluczem do zwycięstwa w tym pojedynku, jeśli chodzi o ciebie, było nie banie się ciosów rywalki. Twoja przeciwniczka odwracała się po ciosach, ty zaś nie, ale czy był jakiś moment, jakiś cios, jakieś kopnięcie, które w szczególności odczułaś?
Tak, jeden cios albo dwa mi zadała, nawet tutaj troszkę widać. Dwa takie mocne dostałam, ale tak poza tym to nie, no nie bałam się jej. Tutaj raczej tak nie czułam zagrożenia.
Betty ma wysoki próg bólu po prostu, już to było ocenione.
Tak, no trener Bartek już tutaj sprawdzał na treningach, no.
Sprawdziliśmy, jest wysoki próg bólu, więc jest okej. Naprawdę ma charakter, więc sobie myślę, że będzie dobrze radziła. No i co, ja myślę, że bez względu na to kolano i tak już później od tego momentu ta walka by się potoczyła w jednym kierunku.
No trochę szkoda, że tak szybko, nie?
Jestem tego, powiedzmy, no w 99% pewny. Oczywiście zawsze bywają wypadki w drugą stronę, ale myślę, że od początku ta walka jakby była na rzecz Betty, a po prostu Beaty, może Beata, może być.
Dziki Baty.
No przecież wiem, ja to się śmieję.
<laughs> Zawsze na sparingach trenerzy mylili moje imię, nie? Tak Boże. Beata, Żaneta, Patrycja.
Bernadeta.
No.
Bardzo piękne imię. Jak trener rozdzieli te emocje, kiedy trener jest w narożniku na galach sportowych, a tutaj podczas freak fightów? Jaka jest różnica?
Znaczy jest na pewno, znaczy podejście do tego jest małe może przymrużeniem oka, natomiast jakby uważam, że no ci ludzie są tutaj na takim samym poziomie, znaczy nie jak sportowcy, powiedzmy, ci, którzy wychodzą do walki, czy z jednego narożnika czerwonego, niebieskiego, są na takim samym poziomie, powiedzmy. W galach stricte profesjonalnych, no też są na wysokim poziomie sportowym. Jakby no emocjonalnie człowiek podchodzi do tego, chce wygrać, chce, żeby jego zawodnik wygrał, więc jakby emocje są podobne, jest tutaj trochę więcej może zabawy. Jak widać, sportowcy też mają, już tak można nazywać freaków, są sportowcami, jakkolwiek, czy na wyższym, czy na niższym poziomie. No potrafią rozbawić jeszcze publiczność dodatkowymi występami, Betty, nie? Czyli
Jakieś tam twerki.
Masz jakiś wzór, który widzisz? Mateusz Gamrot, Borys Mańkowski, czy dzisiaj zwycięski Łukasz Rajewski?
Ojej, nie widziałam, że wygrał. W sensie nie, no ja się tak nie interesowałam wcześniej tym sportem, więc tak szczerze mówiąc nie za bardzo. Także no nie. <laughs>
Trenerze, to ostatnie pytanie przygotowania Gamera. Jaka to jest faza? Czy to już jest kluczowa faza sparingi, luz, siła, czy jaki etap?
Teraz Gamer ma plan wylecieć do Stanów, więc no już jesteśmy tutaj, no powiedzmy na półmetku, no bo to tak wygląda. Jeszcze trochę czasu zostało. Teraz myślę, że 3 tygodnie w Stanach i zobaczymy, no, będziemy oceniać profesjonalny sport.
No ale tak powiem jeszcze, tak faktycznie jeżeli chodzi o Borysa i Mateusza, to kilka porad przed walką mi udzielili, bardzo fajnych, tak właśnie tak mentalnie trochę wsparli.
Ale książki nie czytała Borysa jeszcze nie czytała książki Borysa.
No książki jeszcze nie przeczytałam, właśnie tak, no Borys mówi, że powinnam ją przeczytać przed walką, ale ja tak mówiłam, że no trochę nie mam czasu teraz na to, bo się przygotowuję.
A jak się nazywa ta książka?
Kurczę, nie pamiętam.
Zostań fighterem.
Zostań fighterem, stań, a nie stań się fighterem?
Stań się fighterem.
O, stań się fighterem, tak.
No dzisiaj w pewien sposób już zostałaś.
No chyba tak, zobaczymy. Tak, nie wiem, czy się czuję fighterką jeszcze. Już, znaczy no...
Już możesz.
Już mogę być fighterką? Dobra.
Kiedyś Popek po walce z Burnejką powiedział, jestem już fighterem, także ty też możesz.
No to powiedzmy, jestem już fighterem.
Także zachęcamy do czytania książek. Tyle dzisiaj zwycięska Bouncing Betty, dziękuję i trener Jezierski.
Dziękuję.